Przyjdzie Pan z wielką mocą i każdy człowiek Go zobaczy. We wszystkich życiowych wskazówkach i instrukcjach, których udziela nam Pan Jezus, wzywa nas do czujności, do czujności w modlitwie i do gotowości stanięcia przed Nim w, w dniu ostatecznym. Co więcej, daje też jasne rady, jak się w tym odnaleźć. I do takiej postawy zaprasza nas wszystkich. Zachęca nas do, cnu, do życia według cnót i do słuchania Jego nauki i wypełniania Jego słowa. I ważne jest, aby nie pozwolić naszym sercom stać się ociężałym i dawać się zaniepokoić i zamartwiać tym, co i tak się wydarzy, co jest nieuniknione. Tak długo jak żyjemy sakramentalnym życiem, tak długo jak się modlimy, jak przystępujemy do sakramentów, jak rozważamy Słowo Boże, jesteśmy na właściwej ścieżce i Pan jest z nami. I to jest ścieżka pewna, prowadząca do celu. I Pan mówi, nie daj się sprowadzić na manowce. Nie pozwól, żeby ci wyprano twoje ideały. Jego pragnieniem jest spotkanie się z nami i bycie razem w wieczności. Nie pozwólmy na to, by uśpiło nas, naszą czujność, pozorne bezpieczeństwo. Mamy być zawsze w gotowości, ponieważ Pan przyjdzie wtedy, kiedy się tego nie spodziewamy. A zatem, jak przeżyć ten czas oczekiwania? Jak przeżyć adwent mojego życia? W jaki sposób przygotuję się na spotkanie z Panem? Z czego składa się to przygotowanie w moim życiu? Sakramenty, modlitwa, Słowo Boże, post, dobre uczynki. Ale czy czynię to z wiarą? Czy motywacją takiego działania jest Bóg?
Módl się i pracuj. Dewiza, którą znamy, świętego Benedykta. Pracuj nad sobą. Kończymy powoli rok jubileuszowy. Rok, w którym mieliśmy budować naszą nadzieję. Błogosławiony Stefan Wyszyński na hasło nadzieja matką głupich odpowiadał: nie. Nadzieja matką mądrych, którzy potrafią widzieć dalej. Żeby tak widzieć, trzeba kolejnego adwentu w naszym życiu. Trzeba kolejnego adwentu w naszym życiu. Jeśli nie masz jeszcze postanowienia na ten adwent, to szkoda czasu na wyszukiwanie jakichś niesamowitych postanowień. Mam dla ciebie propozycję. Zapytaj o nadzieję w twoim sercu. W ostatnich dniach roku jubileuszowego, roku nadziei, zapytaj o nadzieję w twoim sercu. Zacznij myśleć o nadziei. Stań się człowiekiem nadziei. I kiedy będziesz mówił, mam nadzieję, mów to z przekonaniem, jakbyś od Boga otrzymał takie zobowiązanie. Mam nadzieję. Po co o tom, o tym mówię, skoro przecież Ewangelia mówi o potrzebie czujności, czuwania? Bo żeby stać się człowiekiem czujności i czuwania, najpierw trzeba swoją duszę napełnić nadzieją. Najpierw trzeba swoją duszę nakarmić nadzieją. A więc, siostro i bracie, w modlitewnym skupieniu podejmij jeszcze wysiłek pracy nad nadzieją. Chyba między innymi o to chodziło świętemu Benedyktowi, gdy w zakonnej regule pisał te uniwersalne słowa: ora et labora, módl się i pracuj.